Siemanko, widzę, z tej strony Kuba. Witam was w kolejnym odcinku z Chorwacji. I jest fajnie. <laughs> Jest fajnie. Yy, no, właśnie wstaliśmy niedawno. Jest dziewiąta coś. I wyszliśmy od razu i patrzymy na to morze i zaraz tam chyba idziemy. W ogóle połowa poszła do sklepu, więc no. Więc my tam nie idziemy. My robiliśmy sobie macze. Dobra, widzimy się później. Narka.
Dalej.
Mhm.
A pływa ciągle.
Okej.
O nie.
Nie mogę wyłączyć nagrywania, więc czekam. Z tej strony Kuba, witam was w kolejnym dniu. W tym samym odcinku, ale w kolejnym dniu. A to przez to, że, że nie było co nagrywać. <laughs> Więc są, więc teraz w Chorwacji są takie wielkie fale, że no trudno będzie iść na plażę też. Więc zaraz wam je i tak pokażę. Dzisiaj chyba jedziemy do Puli. Z tej strony Kuba. No dzisiaj na filmie dużo nie zobaczycie, bo mega jest wiatr duży i mega są duże fale. Ale testujemy oryginalnego Jelly Fruita, bo wtedy były podróby. Dobra, jemy. Dobry, oceniam. Dobre. <laughs> Dobra, widzimy się później. My już w Seni, bo mieliśmy jechać do Puli, do Puli. No i jakby i, no i teraz byliśmy właśnie w twierdzy, ale tak wiało, że stwierdziliśmy, że do niej nawet nie wchodzimy i po prostu jedziemy teraz do jakiegoś sklepu, nie do Spara, tylko do jakiegoś oche, coś tam. Więc no, widzimy się już tam. Dobra, teraz wam tak pokażę mniej więcej ceny. I wygląda to tak.
Mi się wydaje, że bardziej to. Grałem, że rzeczy już nie mogę, bo chyba nie można tu jednak nagrywać. Więc reszty wam nie pokażę. Dobra, idę y, tu porobić też zakupy i widzimy się już później. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście moja kolekcja C D Wit. No i co? Widzimy się... Yy, o, a, jeszcze jedno, kupiłem sobie takie cztery. Yy, no, widzimy się już w, yy, w następnym odcinku, nie? To by było na tyle. Narka. Idę oglądać Wednesday.